drugiego grudnia we wtorek od rana rośnie ochota na robienie czegoś razem z kimś. To świetna pora, żeby umawiać się na wspólne sprawy albo zacząć coś nowego. Możesz złapać się na tym, że łatwiej dogadujesz się z ludźmi w kwestiach organizacyjnych albo szybciej znajdujecie wspólny cel. W ciągu dnia możliwa jest krótka przepychanka. Ktoś z otoczenia zaskoczy cię swoim uporem albo wywoła silniejszą reakcję, która nawet ciebie zaskoczy. Może jakiś drobiazg w domu czy praca da o sobie znać. Nie wszystko pójdzie gładko, ale to chwila, która szybko mija. Po południu można poczuć zastrzyk optymizmu i motywacji, szczególnie przy ludziach, którzy inspirują. Może wpaść dobry pomysł na rozwinięcie znajomości albo szybciej dogadasz się z kimś, kto do tej pory tylko migał w tle. Warto teraz wypróbować miłe gesty i posunąć do przodu odważniejsze plany. Wieczorem zechcesz zrobić coś domowego i spokojnego. Gotowanie, porządki, chwila dla siebie przy ulubionej muzyce czy serialu. Dobre relacje i rodzinne rytuały znowu mają sens. Wtedy najlepiej ładuje się baterię i odpoczywa po całym dniu. Pamiętajcie, że energia dnia to nie jest niczyj indywidualny horoskop. Jego się nie da zrobić dla wszystkich jednocześnie, aczkolwiek można to zrobić indywidualnie. Zapraszam, link na ekranie. Do widzenia.